Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z Diablo trzy. I dzisiaj polosujemy sobie na krzyżowcu na sezonie piątym karwasze. Potrzebuję starożytne nemezisy. Ostatnio dość sporo biegałem za nimi i niestety Kadala ich nie chce mi w żadnym wypadku dać. Sfarmiłem sobie troszeczkę odłameczków, parę legend i teraz sobie je zidentyfikujemy, a potem polosujemy sobie karwasze. Proszę bardzo, zobaczmy, co ciekawego wypadło. Okay. Hełm Akana. Chyba już jakiś mam nawet starożytny. Bardysz bydlęcy. Zobaczcie, z jakimi statystykami starożytny się może przydać. Znaczy wiecie, do czego się może przydać. Krówki można zrobić. Eee, obietnica podróżnika. Ale bez soketu jest słabiutka. Powściągliwość z siłą. O, sześć procent szansy. Ale też nie za bardzo. To też dziękujemy za to. Też Honor Małego Rycerza. Kiedyś, kiedyś to była fajna broń. Teraz praktycznie zwróćcie uwagę, ile ma statystyk. pięć statystyk ma. Ale w tym momencie praktycznie nieużywana totalnie. Zerwij Kaptur. Fajna nazwa. Starożytny, ale nie przyda się. Góra Światłości. Też dziękujemy bardzo. Siareczka. Siareczka. To także. Dziadek do orzechów. Także. Dzikodrzew starożytny. W miarę fajne statystyki się wylosowały, ale tego się nie używa. Oko proroka. To można by dać na naszego kumpla. Pytanie, pytanie, czy jest sens? W tym buildzie nie. Dobra, siarujemy. Nie ma sensu.
No i jedność żywiołów, ale nie starożytna i taka średnia ogólnie. Dobra. Berdysz sobie zostawimy. O, tutaj tego nawet, nawet nie używam. Zobaczcie, już mam, mam trzy berdysze. Przejrzeć te itki, bo tak wrzucam na pałę. Nawet nie wiem, co tu za bardzo mam. Okej. Dobra, poczekajcie. Co my potrzebujemy? A, przede wszystkim trzeba wziąć od Kadali. Gdzie jesteś, Kadala?
Fortuna sprzyja zuchwałym.
Trzeba wziąć na ramienniki.
Ale...
Z tym nie będzie problemu. Dużo, dużo żółtych naramienników.
Co? Miałam coś takiego i nawet o tym nie wiedziałam?
Nie, e, karwaszy, przepraszam.
Ale gratka.
Za bardzo legend nie daje, więc idealnie do losowania.
Co? Miałam coś takiego i nawet o tym nie wiedziałam? Koniecznie przyjdź ponownie.
Koniecznie przyjść ponownie.
Koniecznie przyjdź ponownie.
Dobra, tylko teraz, żebym nie zrobił triku dziesięć. Wiecie jakiego? Dobra, niestarożytne. Też niestarożytne. Też niestarożytne. Dobra, ile potrzebujemy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na i dwadzieścia. Proszę bardzo. Okej, dwadzieścia chyba jest tutaj. Eee, tak, dobrze liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak. Okej. Poziom. Sek. Nagrywam. Nie to. Okej. Okay. O, dobra, bo mnie wybiło.
Nie wstydź się. Koniecznie przyjdź ponownie.
Okej. Weźmiemy do końca.
Dobra. I jeszcze sto pięćdziesiąt.
Fortuna się dziś do ciebie uśmiecha, ale gratka.
No, z pewnością.
To zbyt trudne.
No tak daję te karwasze. Się zastanawiałem, czy robić spodnie, czy robić kar... Kurcz. Odruch. Czy robić spodnie, czy robić karwasze. Stwierdziłem, że karwasze. Okej. Mm, tak. Co my potrzebujemy? Co my potrzebujemy? Potrzebujemy to, to i to. Dobra, ładnie. Kurde, muszę trochę wyfarmić klucze. Lecimy do zioma. Dzień dobry. Poproszę Nemeziski z umiejętnościami fizycznymi i do tego starożytne. Raz.
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni.
Ta.
Może i tak.
No, dawaj Nemeziski. Boję się, bo już na jakiejś postaci robiłem karwasze. Też takie shity wypadały.
Nie był to mój pierwszy wybór, ani drugi, ani nawet trzeci.
O! No, trzymajcie kciuki.
Nas nigdy ci nie przeszkadzały, nieprawdaż?
I niestety nie. Jaka syfiasta. Kurde, no gorsza się nie mogło trafić. Okej.
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni.
Słabo.
Może i tak.
Jakieś takie wynalazki wypadają. A, tu zobaczcie. sto procent się wylosowało. No tak. Szkoda, że nie starożytne, to bym zostawił. No dawaj mi nemeziski.
Jeśli tego właśnie sobie życzysz,
Gdyby były starożytne, też bym zostawił. Nie pogniewałbym się.
to nie jest najgorszy pomysł, jaki ci przyszedł do głowy. Zdecydowanie nie najgorszy.
Pytanie, czy chociaż jedne będą starożytne, obojętnie jakie. Na razie słabo.
To nie jest najgorszy pomysł, jaki ci przyszedł do głowy. Zdecydowanie nie najgorszy.
Wydaje mi się, że strasznie, strasznie ludzie, ludzie są wygirowani, już latają wysokie giery i strasznie znerfili drop. To są, kurde, procent dwa, żeby było coś sensownego.
Rozum.
Trzeba mieć naprawdę dużo, dużo szczęścia. Śmieję się czasami, że szybciej w totka by się wygrało, niż tutaj coś wylosowało to, co się chce. Trochę przesada, bo to tak demotywuje trochę.
Trochę czasami demotywuje, jeżeli czegoś się nie może znaleźć.
Jeśli tego właśnie sobie życzysz.
A gra, przypuszczam, jeszcze, jeszcze bardziej obniża e, jeszcze bardziej obniża procent, e, prawdopodobieństwo wydropienia e, im, e, jeżeli to jest jedna albo dwie części starożytne, które są potrzebne.
Nie odpoczywa. Powinniśmy.
To nie jest problem zrobić w ten sposób. Doskonale wiedzą, jaki mam gear, wiedzą, że tego mi e, brakuje, tak? Starożytnego.
Masz dostęp do starożytnego artefaktu o niewyobrażalnej mocy.
A co lepsze, kurde, na non-sezonie nemezisków to mam tyle.
Cóż, niech ci będzie.
O, proszę bardzo. Pod kątem D P S-u można by to zostawić, tak? Szybkość ataku jest. Tutaj wykręcić fizyki zamiast szansy. No, może to zostawię. Chociaż jedne coś. Prawda, bardziej się opłaca mieć elity zawsze, ale może.
Tak, rozumiem.
Szkoda surowców. Szkoda, sz-, sz-, szkoda surowców.
To nie jest najgorszy pomysł, jaki ci przyszedł do głowy. Zdecydowanie nie najgorszy.
Dobra, ostatnie trzy. Trzymajcie kciuki. Chociaż raz tylko nemezyski się trafiły.
Rozumiem.
Ach, tak się zastanawiam, mogłem, mogłem spodenki sobie zrobić. Chociaż te spodenki nie są takie złe. Mają dipsa. Co prawda tutaj powinny być spodnie Jana. To jest plus dwadzieścia pięć do D P S-u. No ale tego, to mi przede wszystkim brakuje starożytne, te trzy rzeczy. Resztę już mam starożytne.
To nie jest najgorszy pomysł, jaki ci przyszedł do głowy.
No i ten nemez-, nemezyski jest cholernie, cholernie trudno wydrobić.
Zdecydowanie nie. Tak, rozumiem.
Cholernie. I niestety nie, drodzy Państwo. Niestety nie. Mamy coś takiego. Tylko tyle, że wtedy, wtedy nie ma się... Ale zobaczcie, obrażenia od cierni są. Szybkość poruszania się jest. O. D P S wzrasta o dziesięć procent.
Kotlerze, no wiadomo, jak są pylony, to są dodatkowe elity. Ale zostawię sobie to na wszelki wypadek. Dobra, słuchajcie. To by było chyba na tyle. Życzę Wam więcej, więcej szczęścia niż mi. E, biorąc pod uwagę, jak wyszło to losowanie itemków. Nie wiem, po prostu będę farmił i tyle. Dobra. E, z góry dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. E, subskrybujcie, obserwujcie na Twitchu, na Twitterze. E, I co? Piękne dzięki, pozdrawiam. I do zobaczenia w następnym odcinku z Diablo trzy, albo z Overwatcha, albo z The Division, albo z Far Cry Primal. Pa, pa i cześć.